Romper Clan.
Twój stary.
Motherfucker, motherfucking kurwo!
Kurwy jebane, ale macie przejebane w underground.
E! Wypierdalaj!
Dziwko, flex, dziwko, krak. Z ziomalami robię sobie tutaj hajs.
Hajs!
Tam jest kłódka, a tu Romper Clan. Więc ty kurwo się tu nie zbliżaj.
Zżygałem się do kibla, wyruchałem pannę. Jestem kurwa gruby chuj, D J Wafel.
M C Wafel.
To nie ja! Jestem kurwa D J Łopata, tralala, ha, dziwko flex, dziwko hajs, wjeżdża młody knur, Romper Clan style.
Romper Clan style. Mam raka i się tego nie wstydzę. Mam D A D i się tego nie brzydzę.
Tego nie brzydzę.
Suko, to jest to, tego co się boję. Moja matka nagrywała tą nutę w stodole, ej!
Ej!
Defibrylator. Defibrylator.
Jebać maty!